Na razie poczekajcie. Tak, na razie bez drzewa, zaraz się będziecie tulić do drzewa. I powolutku wyciągamy ręce w górę po to, żeby się rozciągnąć, przeciągnąć, tak, w górę i na boki, w jedną i w drugą stronę. I mocno w górę wyciągamy ręce i rozluźniamy. I rozluźniamy, rozluźniamy nogi. I wyciągamy prawą nogę w przód, stawiamy na piętę, opieramy i próbujemy palcami prawej nogi dotknąć prawe kolano. Jeśli się komuś uda, jest duża nagroda. Podwójny deser, załatwię wam. I to samo druga noga. I rozluźniamy, i rozluźniamy. Teraz w ten sposób ręce i wyobraźcie sobie, że przed nami są takie drzwi, które trzeba otworzyć, pchając je do przodu. I trzymamy. I jeszcze raz. Wracamy i powolutku, spokojnie ręce wędrują w przód. I wracamy. I jeszcze raz. Do przodu. I wracamy. I jeszcze raz. Powolutku, spokojnie w przód. I powrót. Teraz to samo w górę. Bardzo spokojnie, powoli w górę. I wracamy. W górę. I wracamy. Ostatni raz. W górę. I wracamy. Teraz tutaj na boki. Raz. I powrót. Dwa. I powrót. Trzy. I wracamy. I rozluźniamy. Na boki. I kółeczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I druga strona to samo. Ta ręka tylko podtrzymuje tą rękę. To nie jest tak, że tutaj ściskamy, tylko delikatnie podtrzymuje. A tutaj ta piąstka to jest symboliczna głowa nasza. Symboliczna. I w dół, i w górę. I w dół, i w górę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, delikatnie tutaj, 8, 9, 10. I rozluźniać. I rozluźniamy. I rozluźniamy.
Dobrze, teraz łączymy w ten sposób ręce i tutaj zaciskamy. Raz i puszczamy. Tutaj chodzi o to, żeby te palce weszły mocno w drugie. I zaciskamy, i puszczamy. I zaciskamy, i puszczamy. I zaciskamy, i puszczamy. I zaciskamy, i puszczamy. Wzmacniacie ręce? Czujecie? Tak? A wiecie, co jeszcze się dzieje w tym momencie? Wzmacniacie swoje oczy i uszy. Ale w ten sposób, nie, nie, tutaj. Tutaj, o tak. Mhm. Zaciskacie. Zaciskamy. Zaciskamy i puszczamy. Zaciskamy i puszczamy. Tutaj chodzi o to, żeby tutaj te błonki uciskać. Bardziej, dobrze? Tak. Tak, te błonki między palcami. I rozluźniać, i rozluźniać. A teraz bardzo ważna rzecz. Połączymy świadomość z podświadomością, dobrze? Wiecie, jak to zrobić? Ręce w bok. I teraz powolutku świadomość idzie do podświadomości. I łączymy. To jest połączenie świadomości z podświadomością. I teraz dociskamy, w ten sposób trzymamy. Dociskamy mocno świadomość z podświadomością. Trzymamy, tak. I ciągniemy obie złączone mocno ręce w dół. Ciągniemy mocno w dół. Bardzo mocno. I trzymamy. Trzymamy, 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 trzymamy. Tak. I tutaj w dół. Mocno, tak. Dobrze. Mocno w dół, świetnie. O, właśnie, dobrze. Mocniej, mocniej, złącz, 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 złącz i w dół. Trzymaj cały czas i w dół. Te ręce mogą wam nawet tak drżeć, ale trzymamy. I teraz powolutku odwracamy tylko palce w dół. Tak. I ciągniemy obie ręce w górę. Ale dociskamy świadomość do podświadomości i trzymamy. 4, 3, 2 i 1. I rozluźniamy. I biodra. Ręce na biodra i powolutku kółka. Raz, 2, 3, 4, 5 i w drugą stronę. Raz, 2, 3, 4 i 5. Pięta do pośladka. Prawa, lewa noga. Raz, 2, 3. Co robimy, pamiętacie? 5, 6, proszę. Kopniaki. W tym momencie rozgrzewamy stawy kolanowe. I oprócz tego pobudzamy, otwieramy kanały limfy pod kolanem. Raz. Nie, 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 nie po przekątnej. Prawa, każda pięta w swój pośladek. Nie w cudzy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Dobrze, rozluźniamy. Teraz Zmęczyłyście się troszkę? No to odpoczywamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobrze, rozluźniamy. Jeśli jesteście w lesie albo gdzieś koło drzew i ćwiczycie sobie i się zmęczycie, to można, jak macie telefon komórkowy i bateryjka jest rzędu 5%, to co chcecie zrobić? Doładować. Jak jesteśmy w lesie i jesteście zmęczone, to co chcecie zrobić? Doładować się. W jaki sposób można się doładować? Oddechem. Świetnie. I zaczynamy oddechy, czyli w ten sposób ręce, nabieramy dużo powietrza i powolutku wypuszczamy. Pamiętajcie, nabieramy powietrze czyste nosem, a wypuszczamy spokojnie, powolutku ustami. Wdech nosem i wypuszczamy ustami. Jeszcze raz, dużo. I spokojnie wypuszczamy ustami. Świeci słońce, można do oddechu dołożyć słońce, czyli stajemy na wprost słońca. I teraz patrzymy, gdzie jest słońce. Tak, bez okularów. Możemy zamknąć oczy. I teraz tak. Wdech, rysujemy kółko nad słońcem, nabieramy nosem i spokojnie, powolutku wypuszczamy ustami. Słońce, wdech nosem i spokojnie, powoli wypuszczamy ustami powietrze. Dobrze, rozluźniamy. Stojąc w ten sposób, patrząc na słońce, możecie bawić się światłem. Tam mam słońce, które pada mi prosto na oczy, a ja bawię się. Zasłaniam sobie oczy i odsłaniam. Zasłaniam i odsłaniam. I w ten sposób obie ręce i taką kurtynę robię na boki i wracam i zasłaniam. I w ten sposób ręka, zasłonięte słońce jest i do góry i powolutku w dół. Widzicie? Oczy zamknięte. Tak? I teraz tutaj. Tu i tu. Tu i tu. A możesz się pobawić w ten sposób.
Aha, że po prostu dół, góra, dół, tak.
Tak. O tak złącz. I taką sobie zrób zasłonkę. I teraz odsłoń i złącz.
I na boki, i kurtyna.
Mhm.
Fajne?
To pewnie.
Bawcie się słońcem. Jedną rzecz, którą jeszcze można zrobić, a mianowicie zabawa oddechem. I teraz tak, mamy prawą półkulę i lewą półkulę. Prawa półkula jest emocjonalna, lewa jest od myślenia. Jeśli macie czytać książkę, rozwiązywać krzyżówkę, czy pisać jakiś projekt, to dotleńcie sobie lewą półkulę. Czyli co trzeba zrobić? Zatkać prawą dziurkę i lewą dziurką nabrać i wypuszczać
A co teraz dotleniamy, bo zapomniałem?
lewą półkulę. A teraz zatykacie lewą dziurkę i napełnić prawą półkulę powietrzem. I możecie się bawić. Lewa strona, czyli prawą dziurkę zatykacie i wypuszczamy. I druga, raz tak, raz tak.
Może się sam napisze.
I wypuszczacie. I teraz duże kółko, wdech i wypuszczamy. Rozluźniamy, rozluźniamy. Wiemy już, czym jest limfa, czym są te wszystkie toksyny nam niepotrzebne. To pamiętamy o tym, żeby pootwierać, i to jest ważne, przekażcie to wszystkim, żeby otwierać kanały limfy. Kanały limfy są tam, gdzie nam się pocą części ciała, czyli stopy, i można sobie potupać troszkę. Idziemy od dołu. Później pod kolanami. Tak. Później tutaj w pachwinach można sobie pootwierać. Można tak, a jak są ludzie, a my się wstydzimy, bo mamy czasem coś takiego, że się wstydzimy, to co robimy, pamiętacie? Chodzimy sobie na piętach i na palcach. Na pięty i na palce, bo tutaj w tym zgięciu mamy kanały limfy pachwinowej. Jak się was ktoś spyta, gdzie macie pachwinę i pokażecie, że tu, to macie rację. I na palce. Na pięty i na palce. Dobrze korzystamy, bo ktoś przyszedł do nas. Tak. I bawimy się. I zasłona i na boki. Raz. I łączymy.
Dwa. I łączymy. Teraz kotarę sobie otwieramy, ręce w dół i otwieramy oczy patrząc w słońce i zamykamy. Lewe oko otworzymy na sekundę i zamykamy. Prawe i zamykamy. I teraz zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Otwórzcie na chwilę oczy. Jak patrzycie na słońce zamkniętymi oczami i na chwilę otworzycie i zamkniecie, to zobaczcie, co się rysuje. Zobaczcie, jakie ładne wzorki się Wam rysują przed oczami. I jeszcze raz. Łapiemy słońce, nabieramy i spokojnie, powoli wypuszczamy i ręce kierujemy, dłonie otwarte w stronę ziemi. I ostatni raz. I spokojnie, powolutku wypuszczamy całe powietrze w kierunku ziemi. Rozluźniamy. Tutaj nabieracie dużo powietrza, czyli to, co potrzebujecie. A tutaj powolutku oddajecie z pełną wdzięcznością to, co już jest Wam niepotrzebne. A teraz spróbujemy nabrać do brzucha. Robimy takie duże brzuchy, nabierając powietrze. To robimy w ten sposób. I oddychanie przeponą. Pełne nabranie do brzucha. Pompujemy duży brzuch i tylko z pełną świadomością wyobraźcie sobie to, że nabieracie powietrze. Nabieracie powietrze po co? Żeby przeżyć. Czyli nabierajcie z tym oddechem to, co chcecie. Miłość, to bierzecie i oddajecie to, co już wam jest niepotrzebne. Ale podziękujcie za to, bo przed chwilą było wam do czegoś to potrzebne.
Dziękujemy.
Tak, można na głos powiedzieć. Można powiedzieć na głos. A teraz nabieramy co? Radości się komuś przyda trochę? Tak? To bierzemy radość. I wypuszczamy co? Poczucie winy? Okej, poczucie winy. Powolutku. Jeszcze. Jeszcze. A wypuszczamy strach i lęk jednocześnie, powolutku.